Mamy obraz, audio, kolory. Dzień dobry. Witam Was w kolejnym unboxingu. Ostatni był nieco mniejszy. Rozpakowaliśmy monitor, a dzisiaj mam ostatnią część składową mojego zestawu. Zamówienia realizują szybciej, niż się bym tego spodziewał. I dzisiaj mamy troszeczkę większy element. Udało mi się zamówić orurowanie do Feiyu Tech AK2000. Złóżmy to teraz w jedną całość. Tak więc, mój chytry plan polega na tym, żeby zrobić jak najtańszy gimbal z monitorem podglądowym i aparatem, który powinien pociągnąć nam w bardzo wielu różnych warunkach. No więc do dzieła. Zaczniemy od tego, co jest najnowsze, czyli orurowania do Feiyu Techa. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Dobra, idę wam pokazać. No więc co my tu mamy? Jest pierwsza belka, kolejna belka, kolejna gumka. No i jest główna belka. Oczywiście gumki, więcej gumek. To są nóżki. To będzie przewaga nad Roninem M, dlatego że Ronina M trzeba niestety nosić ze statywem i na tym statywie go odstawiać. Następna rzecz to gimbal, który już znacie z poprzedniego odcinka. Jest to Feiyu Tech AK2000. Wybaczcie, że bez zbliżeń, ale troszeczkę tego jest. Czas się kurczy, więc na koniec nagram b-rolla z całym gotowym setupem. Po pierwsze, upewnijcie się, że macie baterię w środku i jeśli już one są w środku, rozkręcamy sobie górną część. Mamy tutaj taki pierścień. Kiedy go wykręcimy, gimbal jest rozłożony na dwie części. Na sam gimbal i na tą część sterującą. Część sterującą wkręcamy w prawo ramię dołu podstawy. No to ciach. Następnie wkręcę sobie tą drugą rurkę. Trochę tu niewygodnie, ale... Teraz sobie zamocuję samego gimbala. Tutaj są piny i cztery miejsca na takie umocowanie, które są zarówno tutaj, jak i tutaj. Więc powinno to być plug and play. Ogólnie jest to mega prosty system, wszystko pasuje samo, przekręcam i działa. No i teraz tak, górna poprzeczka. No i mamy 90% sukcesu za nami. Część dalsza, no to tak, troszeczkę tu pozmieniamy. Montujemy kamerę na gimbala. Ja swojego Ronina M się pozbyłem. Chciałem czegoś innego, chciałem mieć możliwość właśnie mniejszego gimbala jednoręcznego, ale też takiego większego setupu. No i okazało się, że można to załatwić w ten sposób, że się kupuje wszystko od jednej firmy i to wszystko dalej działa w fantastyczny sposób. I teraz tak, monitor podglądowy. Mój plan jest taki, żeby zamontować sobie go po prawej stronie, tutaj gdzie mamy rękojeść gimbala.
Tak jak widzieliście, te uchwyty tutaj <laughs> są załączone na tej rurce od razu, więc tylko przekręcam ten monitor i to jest plug and play i jesteśmy gotowi do nagrywania. Teraz bateria, połączmy to wszystko tym kablem i tak naprawdę gotowe. Wszystko powinno już działać. Zobaczcie, jak to wygląda.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
Tak jak widzieliście, zaraz wam powiem, ile co mniej więcej kosztowało, żebyście mogli takiego gimbala złożyć również dla siebie. Jest to koszt 550 około złotych za orurowanie do Feiyutecha. 1400 zł bodajże kosztuje Feiyu Tech, jest to jeden teraz z tańszych i fajniejszych gimbali, jaki można dostać, jeśli chodzi o jakość cena. No i monitor podglądowy to jest koszt około 900-950 zł. Także nie jest to dość wysoka cena. Ping. No i mamy kogoś, kto już ten sprzęt testuje, także jeszcze trochę i zobaczycie, jak razem z Kubą na kanale ten sprzęt testujemy i wtedy będę mógł powiedzieć, jak on się sprawdza.
Siema mordeczki. <laughs>
No to co? Do zobaczenia, cześć!
Now there goes a sight from my soul, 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 soul.